Monika Andrzejczak, dobry wieczór. Jutro trochę popada już tylko przy wschodniej granicy. Poza tym będzie pogodnie i ciepło, ale bez skwaru. Front atmosferyczny, który dzisiaj przynosił przelotne opady i burze, odchodzi na wschód. W tym czasie od zachodu rozbudowuje się wyż. Napłynie do nas ciepłe, ale już nieupalne powietrze. W naszej części Europy poczujemy umiarkowane lato. Znacznie cieplej jest na południu kontynentu i tam sucho, choć lokalnie w tak rozgrzanym powietrzu rozwijają się burze. Jutro najbardziej prawdopodobne są w Rzymie. Ten strumień gorącego powietrza dociera przez Paryż aż do Londynu, gdzie jutro znów dwadzieścia siedem stopni i czyste niebo. W Polsce noc raczej rześka, na zachodzie i w centrum kraju będzie pogodnie, na wschodzie i południowym wschodzie dużo chmur i popada. W pierwszych godzinach jeszcze burze mogą się zdarzyć w Karpatach i na Podkarpaciu. Większe porywy wiatru będą właśnie w burzach, ale i na wybrzeżu. Jutro od rana sporo słońca, jedynie na wschodnich krańcach, miejscami jeszcze pokropi. Mocniejszy wiatr poczujemy nad morzem i we wschodniej części Polski, a to temperatura, jakiej się spodziewamy około dziesiątej. Kilka godzin później już wszędzie słonecznie. Temperatura dość wyrównana i niezbyt wygórowana, tylko na Suwalszczyźnie nieco poniżej dwudziestu stopni. Do tego na północy, na północnym wschodzie będzie nam chłodniej, bo tam poczujemy silniejszy wiatr z północnego zachodu. Ciśnienie trochę wzrośnie, w Warszawie osiągnie tysiąc osiem hektopaskali. W środę czasami popada na północy i wschodzie kraju, poza tym sporo słońca, nadal wietrznie od wybrzeża i Pomorza aż po Podlasie. Tam najchłodniej, a najcieplej na Śląsku. W czwartek słonecznie, ale nie wszędzie. Prawdopodobnie popada i zagrzmi gdzieniegdzie na Mazurach, Podlasiu, przy wschodniej granicy i na południowym wschodzie. Tego dnia już wszędzie będzie mocno wiało. W piątek jeszcze wietrznie na wschodzie kraju i być może popada na wschodnich krańcach. Poza tym pogodnie i umiarkowanie ciepło. Niemal taka sama pogoda będzie w sobotę, a od niedzieli od zachodu zacznie się robić gorąco. W najbliższym tygodniu w powietrzu na pewno będzie dużo pyłku traw. Blisko nieskoszonych łąk i trawników stężenie wręcz bardzo wysokie. Sporo jest też zarodników grzybów mikroskopowych z rodzaju Alternaria. Jedynie w górach niskie stężenia, a na Warmii, Mazurach i Podlasiu średnie. Jeszcze więcej jest zarodników z rodzaju Cladosporium. Lepiej się oddycha tylko w górach. Początek nowego tygodnia ma być pogodny i gorący. Do zobaczenia. Monika Andrzejczak, dobry wieczór Państwu. Od Lublina aż po Białystok w tej chwili w Polsce jest najcieplej. W tych miastach, w tych regionach na termometrach jeszcze dwadzieścia sześć dwadzieścia siedem stopni. Zaledwie trzy cztery godziny temu i w Warszawie było tak gorąco, ale e, popadało. Przeszedł deszczowy front i temperatura wyraźnie spadła. Widać, że ten front przemierza Polskę. W najbliższych godzinach w nocy rozłoży się wzdłuż wschodniej i południowo-wschodniej granicy i to właśnie tam będzie padać deszcz, natomiast pogody. No i czerwcowy długi weekend też zapowiada się pogodnie, bez żadnych groźnych zjawisk, ale z temperaturą niezbyt wygórowaną.